Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj omawiamy ostatnie predykcje w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czwarty grudzień. Dosyć wcześnie kończymy rok, chociaż czy wcześniej, czy nie, nie wiem. Ogólnie dla fanów będzie jeszcze K S W. Ogólnie pokażę na szybko kalendarz. Yy, będziemy mieli galę szóstego i trzynastego U F C, a dwudziestego będzie K S W. Także zakończenie grudnia, grudzień będzie fajny. Dobra, ale mówmy U F C, bo na tym jest kanał, nie na K S W, bo nie jestem ekspertem w K S W. Muhammad Naimow, Mairon Santos. Ostatnio Mairon Santos niepokonany wygrał bardzo dyskusyjną de-, decyzją sędziowską z... A nie, to było Francis Marshallem. Ostatnio pokonał łatwo Sodiqa Yusufa. Eee, o kurde, ty, nie wiedziałem, że... I wygrał, gość wygrał Ultimate Fightera, tak śmiesznie to <laughs> wygląda, One Belt. Eee, jego przeciwnikiem będzie... O, tu nie, tu. Muhammad Naimow, który ostatnio, nie wiem, czy to była jego ostatnia walka, pokonał Nakamurę bardzo niespodziewanie, ale chyba był jeszcze walczył. Tak, jeszcze walczył, a nie, to nie ten. Bo był inny Tadżyk. Tutaj wygrany z Bogdanem Gradem, z Kanem Olifim, z Erikiem Silvą, a nawet z Nathanielem Woodem czy Jamie Mullarkeyem, więc nie jest to jakiś gość słaby, jest bardzo dobry i uważam, że wygra ten pojedynek. E, wiecie co, czekaj, e, tak zrobimy. Ansur Abdulmalik niepokonany, jeden remis z Cody Brandażem, Overture, tam była faul czy coś takiego. Zobaczy za Daniel Trocoli, no musi wygrać Malik. Tutaj Naimow jest underdogiem, ale ja postawię na Tadżyka. Wydaje mi się, że może presja zajechać Brazylijczyka, no i tym Marshallem była walka. Nasz Polak Rodak jest sporym faworytem w starciu z Ibo Aslanem, który w fatalny sposób przegrał z e, Johnny Cutelabo, z Tujkowiczem w parterze. Baraniewski ogarnia parter, ma też wa-, walnięcie w łapach, także Polak jest dużym faworytem i bardzo słusznie. Wydaje mi się, że to skończy. Nie wiem, czy w pierwszej rundzie, ale wcześniej. Ale może w drugiej. Dziwię się, jak przegra. Wygrał z gościem, wydaje mi się, który jest lepszy niż Ibo Aslan w dwadzieścia sekund w kontenderze. Okej, Edson Barboza podejmie Jalina Turnera. Yy, Turner wraca z emerytury, tak. On ma, nie ma trzydziestki chyba. Wraca z emerytury. No, walczy z Edsonem Barbozą. No dziadek już. Edson Barboza to dziadek. Widać, że już nie jest tak. Na pewno ostatnio ten wpierdol od Lerona Murphy'ego mu się mocno poczynił. Także nie ma szans, żeby Turner tego nie wygrał. Ta emerytura była taka, że w zasadzie żadna, bo na nią poszedł w marcu tego roku, przegrywając z Ignacio Bahamondesem. I zamyka kartę przedwstępną starcie rankingowe. Starcie Marvin Vettori będzie bronił pozycji w rankingu przeciwko Bruno Ferreirze. No Vettori wygląda jak cień samego siebie. Nie za bardzo dobrze to wygląda u Włocha, mimo że serdecznie mu wspieram. Yy, także wydaje mi się, że Bruno Ferreira, taka nowa młodość powinna ten... Oczywiście Bruno Ferreira jest starszy, ale przebieg bitewny Vettoriego jest dużo większy.
Także tutaj Bruno Ferreira, ale jak Vettori wygra, to ani się nie zdziwię. To po pierwsze i będę zadowolony. Kibicowsko Vettori, ale tak na chłodno chyba Bruno Ferreira ostatnio bardzo dobrze wygląda. Brazylijczyk w oktagonie. No i karta wstępna, którą uważam, jest bardzo mocna. Mamy tu trzy pojedynki w kategorii lekkiej i jedno w rankingu kategorii muszej pani. Zaczynamy od pierwszego. Fares Ziam, który no już dawno powinien walczyć o ranking, ale nie chciał. Zawalczy z Nazimem Sadykowem. Azer jest faworytem, miał oczywiście fantastyczne starcie. A nie, nie jest faworytem. Wow, zmieniło się, bo niedawno był faworytem. Teraz jest minimalnym underdogiem. Tylko ja mam problem z Sadykowem, że on w każdej walce praktycznie, którą stoczył w U F C, oczywiście jest niepokonany z jednym remisem z Wiaczesławem Borszczewem, które źle się zestarzało. Nie ma nic ciekawego w rekordzie. E, miał problemy z Motto, oczywiście to była wojna roku, chyba to może być walka roku, tam mówi się niby Royval Van, ale ja bym dał chyba tą walkę. E, Sadykow Motta, pokonał łatwo Ismaela Bonfima, Terence'a McKinney'a, no i Evan Federer. No nie ma tu nic ciekawego, ma jeszcze ten remis z Wiaczesławem Borszczewem, który no naprawdę w U F C to chłopakowi nie poszło. E, Fares Ziam ma moim zdaniem e, znacznie lepszy, ciekawszy rekord e, e, przed sobą. E, Francuz pokonany Matt Frevola, Claudio Puelles, Jai Herbert, no Figlak to akurat nie, uważam, że Figlak został zwolniony chyba po tej walce. A to był debiut? Kurde, ja pamiętam, którą walkę. Nie, to chyba był debiut Figlaka. Przegrywał wcześniej tylko z Terencem McKinneyem. siedem jeden w ostatnich e, ośmiu walkach, także tutaj myślę, że Francuz wygrywając ten pojedynek zapewni sobie ranking. I sobie się wydaje, że to jest eliminator walki nawet może z Gamrotem, bo Sadykow jeden, że został zestawiony z Gamrotem. Tylko Gamrot poszedł na zastępstwo do Charlesa Oliveira i Sadykow przemieniony i walczy właśnie z Jamem. Ciekawa walka. Karine Serio, Maycee Barber, no średnio mnie laski interesują, ale Barber powinna wygrać. Terence McKinney podejmie Chrisa Duncana. Mm. Duncan ma dobrą serię zwycięstw, miał to dobre zwycięstwo z Mateuszem Rębeckim. Terence McKinney to jest zadymiarz i ja nie traktuję go jakoś sportowo turbo poważnie, także wydaje mi się, że Chris Duncan, no i jeżeli Duncan wygra, no to Szkot będzie w okolicach też ranking Szota, bo to też będzie pięć zwycięstw z rzędu Szkota. Chyba przegrał tylko pierwsze walki. Zaczął od gilotyny w Paryżu z Boliadzi Okim, potem gilotyna z Wuceniciem, a nie, bo miał, przegrał z Manelem Torresem, ale Manel Torres teraz walczy o ranking. Yy, no, dobry rekord ogólnie, no ale musi pokonać tego McKinney'a.
E, No i ranking shot, Grant Dawson, który bez walki wszedł do tego rankingu z powrotem, podejmie Manela Torresa. Dawson jedyną porażkę w U F C zaliczył z rąk Bobby'ego Greena niecałą minutę. Jest to ewenement. No ja jestem ciekawy tej walki. Faworytem oczywiście jest Grant Dawson, zapaśnik z krwi i kości, jeden z większych lekkich i ja uważam, że tym wygra. Ale jeżeli nie będzie w stanie w jakiś sposób obalać Torresa, to będzie miał bardzo duże problemy z Meksykaninem w stójce. Bardzo duże problemy. Wydaje mi się, że tak spokojnie powinien to uciągnąć yy, Grant Dawson. No i teraz yy, walki w main cardzie. Zaczyna, otwieramy Polakiem Janem Błachowiczem, byłym mistrzem, który zawalczy z Bogdanem Guskowem. Ogólnie powiedziawszy, Guskow jest na tyle słaby, że na czterdziestodwuletni Jan Błachowicz powinien spokojnie ugrać Uzbeka. Uzbeka poddawał Volkan Özdemir. Każdy jego przeciwnik sprawiał mu gigantyczne problemy i w parterze w pierwszych rundach i to po prostu wymęczali się przeciwnicy, nie dawał się skończyć. Ale Błachowicz to jest inny poziom niż Billy Elekana, Ryan Spann, czy Paru, Paluga? Paruga? Kurde, nigdy nie pamiętam ziomka nazwiska. Zak Paruga chyba to jest. Dobrze pamiętam? Zak Pauga. To nie wiem, bo to była jego druga walka. Eee, dobry jest, bo gość kończy wszystkie walki. Cztery zwycięstwa z rzędu, przegrane tylko właśnie z Özdemirem w debiucie. On chyba wtedy chodził na zastępstwo, ile dobrze pamiętam. Eee, I moim zdaniem będę zask- bardzo zaskoczony, jeżeli wygra to Bogdan Guskow, bo wydaje mi się, że to będzie, mogę otwarcie powiedzieć, przynajmniej w tym dekadzie, czyli od tam dwa tysiące dwudziestego, do powiedzmy dwudziestego roku, będzie to najsłabszy gość w top pięć wszystkich dywizji. Znaczy, no może poza paniami, bo tam to trochę ciężko mi ocenić też siłę, ale z męski to będzie chyba najsłabszy top pięć kate- kiedykolwiek był w kategorii. Jakby jakiejkolwiek kategorii top pięć w histo- w ciągu tych pięciu lat, to Guskow byłby najsłabszy, jakby to pokonał Błachowicza. No naprawdę, Guskow ma dużo błędów, dużo problemów, nie broni low kicków, <laughs> Błachowicz kopie low kicki regularnie i to nawet było widać po tej operacji w starciu z Carlosem Ulbergiem, który był bardzo blisko do wygrania. Ja uważam, że wygrał. Uważam, że Błachowicz wygrał dwa z trzech ostatnich pojedynków, które były bardzo bliskie. Chyba tego z Pereirą, nie? Także no, będę zaskoczony, jeżeli Błachowicz nie wygra tego starcia. Ale jeżeli przegra, to moim zdaniem chyba Błachowicz może nawet skończyć karierę, tak będąc po szczerym. So, i w sumie rekord, jak tak patrzę zawsze ten rekord U F C dwanaście osiem jeden. On był mistrzem, nawet z jedną obroną pasa.
Lubię Błachowicza, Polak, ale no rekord taki dziwny na mistrza. W porównaniu na przykład nawet do takiego Alessandry Pantoży, który ma czternaście trzy. Wiadomo, że on też obronił cztery razy pas, no ale... Ale przejdźmy dalej. I Henry Cejudo podejmie Paytona Talbota. No walka z kategorii śmiech na sali. Yy, o ile Cejudo oczywiście zasłużył na walkę nawet z Rankedem. To jest też walka, która yy, będzie kończył karierę Henry Cejudo. Które Payton Talbot w styczniu bo został zmasakrowany parterowo przez Raoniego Barcelosa. I Barcelos bił się z Regiem Simonem, a Payton Talbot dostał top dziesięć shota, bo Cejudo jest dziesiąty w rankingu. Wygrał tylko z Felipe Limą. Dobrą walkę, po dobrej walce, ale no tak trochę wild. Szczerze decyzja U F C. Ale U F C ostatnio nie podejmuje dobrych decyzji matchmakingowych. Niestety zmierzamy w stronę boksu nieunika- nieuniknienie. Trochę szkoda, no ale cóż zrobisz. Eee, pff, Cejudo raczej nie zechce się. Więc Payton Talbot powinien wygrać ten pojedynek. Brandon Moreno, Tatsuro Taira. I tu mam zagwozdkę, bo faworytem jest Taira minimalnym. Uważam, że zapaśniczy sporo lepszy od Moreno, ale Moreno nie, nie, nikt tak łatwo nie przewracał Moreno. I Moreno miał problemy. Nie, on, więc Taira też nie będzie miał łatwego zadania. Stójkowo Taira bardzo mocno po, pogubi się. Było to widać w starciu z Brandonem Royvalem. Więc Moreno jest nawet, powiedziałbym, lepszy stójkowo od Royvala. Royval oczywiście ma warunkami fizycznymi dużo nadrabia. Także uważam, że Meksykanin ma naprawdę dużą szansę. Wydaje mi się, że to jest eliminator do walki o pas. I jeszcze ewentualnie tutaj może Kape namieszać, jeżeli wygra e, w ostatniej walce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w U F C swoją starcie, ale jeżeli Royval by wygrał, no to, to ten pojedynek ewidentnie rozstrzygnie e, następnego kontendera. No chyba że Van wygra i Pantoży dadzą natychmiastowy rewanż, czego ja oczywiście fanem nie jestem, bo to strasznie wstrzymuje dywizję. Że trochę głupie, że kontender musi tak naprawdę dwa razy pokonać mistrza. No nie ma to dla mnie sensu żadnego. No dobra, przejdźmy właśnie title shota w dywizji. Bardzo dobra walka. Alexandre Pantoży z Joshua Vanem. Van po bardzo bliskiej walce i tak naprawdę głupiej sprzedaniu jej przez Brandona Royvala. Zadymą na dziesięć sekund przed końcem. O tak to nie wiem, czy decyzja mogłaby pójść na Royvala, szczerze, ale ten knockdown zdecydował na pewno. Podejmie broniącego mistrza, mistrza posiadającego chyba siedem zwycięstw z rzędu. Ostatnio przegrana z, znajdującej się na rubieżach M M A Askara Askarowa. Yy, cztery obrony. Ci kontenderzy nie byli jacyś najlepsi. A oczywiście wyczyszczona tak naprawdę, moim zdaniem ta dywi-, dywizję wyczyści. Jeżeli pokona Joshua Vana, to wyczyści dywizję i tak naprawdę zostanie mu już tylko i wyłącznie Tatsuro Taira. Zobaczmy na rankingi. Nie puszczam rankingu raczej przy predykcjach, ale tutaj puszczę.
Yy, ma po, Pantoja, no właśnie walczy z Vanem, pokonał Moreno, Royvala, Albazi przegrał z Moreno, Tyra niby przegrał z Royvalem, ale teraz ma realne szanse. No Kape też pokonywał. Asu Almabajew siódmy, Kyoji Horiguchi ósmy, no to dopiero są jacyś tacy kontenderzy realni. No tutaj je wróżę sukcesu w szybkim zbiciu tej Pantoży, no ale Pantoja też już wiekowo yy, nie jest idealnie, więc niedługo Pantoja zniknie z mistrzostwa i jakichś większych rankingów, jest to taka prawda, nie fakt, nie opinia. No zobaczymy. Moim faworytem jest Pantoja, wydaje mi się, z, z presją i zapaśniczą może dojechać Vana, ale Van dobrze się czuł w takiej zadymie z Royvalem, więc może i w tej zadymie się złoży, tylko tutaj jeszcze będą elementy zapaśnicze. No zobaczymy. E, no cieka ciekawa walka na pewno. Mistrzowska tutaj trochę mniej. Merab jest duży faworytem, dla mnie trochę za duży, nie wiem z jakiego powodu. Okej, rozumiem, że było pięćdziesiąt czterdzieści pięć w walce, która była chyba dwa trzy lata temu? Coś takiego. Tylko tam był jeden problem. Jan wychodził z kontuzjami i to dużymi kontuzjami. Wiadomo, że kontuzje to nie wymówki, et cetera. No ale trzeba stwierdzić fakt, że jeżeli ktoś wychodzi z kontuzjami, no to na pewno nie jest w swojej szczytowej formie. Mówił, że złamał prawą rękę, nie mógł prawą ręką nic działać, a to wyściżkę się broni przed obaleniami bez ręki tak naprawdę. Jedną ręką się bronić przed taką maszyną, jaką jest Merab Dwaliszwili? No właśnie. Yy, ale Dwaliszwili też się rozwinął tego czasu, a Jan uważam, że nie za bardzo. I stylistycznie jest tak samo. I wydaje mi się, że Merab tak samo jak zawsze będzie rzucał Janem jak szmatą i tak się skończy ta walka. Tak bym powiedział. Yy, ale walka naprawdę ciekawa. No na pewno ciekawa. No i zobaczymy. A Merab dużym, dużym faworytem do czwartej obrony pasa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Choć gość zapowiedział, że chce wrócić w marcu. E, bronić kolejny raz. No, kandydatów sobie wyłonimy na U F C trzysta dwadzieścia cztery, czyli galę następną. Dobra, no przejdźmy do tej gorszej karty, czyli do yy, Fight Nighta w Apex. Tu nie ma kolejności ogólnie, chyba co-main eventem jest starczy Gigi Chikadze z Kevinem Vallejosem, także kolejności nie sugerujemy się. Eee, dwanaście pojedynków, także nie zaszałowo. Kennedy Nzechukwu, Marcus Buchecha. No na przykład to wydaje mi się, że będzie yy, wysoko. No to jest eliminator do rankingów, wydaje mi się. Zwycięzca może nawet bezpośrednio już być w rankingach, a jak nie, to dostanie walkę z rankingowym przeciwnikiem. Nzechukwu od przejścia do kategorii ciężkiej, dobry rekord dwa zero. Ostatnio miał walczyć z Walterem Walkerem, ale wypadł wtedy i od tego czasu po pokonaniu Łukasza Brzeskiego rok temu nie walczył. A nie, walczył z Walterem Walkerem, no tak, przecież go poddał, jestem głupi. Miał walczyć z Marcinem Budajem. Ale przegrał, yy, właśnie z Walterem Walkerem i przegrał. Teraz walczy z Markusem Bucheką, który uważam, że yy, no a Nzechukwu tak samo. Nzechukwu, Nigeryjczyk nie ma parteru. Bucheka jest elitarnym B J J. Się musi skończyć. Morgan Charrière i Ezekiel Costa. To też na pewno nie będzie tak nisko. To będzie walka.
Raczej w ten, no to nawet w okolicach co-main eventu. To jest Ezekiel Costa z dobrą serią zwycięstw. Wydaje mi się, że go chyba czterech. On chyba przegrał pierwszy walkę. Ta. Julian Erosa, Christian Rodriguez, Andre Fili i Shayilan Nuerdanbieke. Przegrał w debiucie z Moisesem i Steve'em Garcią w rankingu. No i Moises też wtedy był w rankingu chyba. A jak nie był, to był tuż po spadku od niego. Więc naprawdę przegrywa z dobrymi. No i tutaj pięć zwycięstw z rzędu naprawdę może utorować Ezekiela Costy do rankingu. No gorzej Morgan Charrière, ostatni pojedynek wygrał z Nate'em Lundbergiem, ale raczej miesza porażki, zwycięstwa z porażkami. Chyba ma dwa dwa w U F C. Nie, trzy dwa w U F C ma. A, no widzisz, przeplatam. Pokonał w debiucie Zecchiniego, przegrał z Mariscalem, wygrał z Mirandą, przegrał z Woodem, wygrał z Landwehrem. No, efektowny zawodnik generalnie, cztery bonusy w U F C na pięć walk. No to, to jest dobry wynik. I ja mu kibicuję ostatniemu piratowi. No i ciekawe, co się wydarzy. Giga Chikadze broni ranking shot, e, rankingu, piętnastej pozycji w rankingu kategorii piórkowej. No taki Costa mógłby już spokojnie być na Giga Chikadze. Zawalczy z młodziutkim Kevinem Vallejosem. No i Chikadze jest groźny w stójce. Ja uważam, że ma spore szanse Giga Chikadze na wygranie tego pojedynku. Vallejos uważam, za szybko dostaje taką walkę. Ale Vallejos też ma swoje momenty w stójce, też ma swoje umiejętności w stójce i też może spokojnie zaskoczyć. Lana Santos nie znam. jeden zero. A, bo ta Korde wychodziła na zastępstwo do Vancouver, teraz znowu dostaje walkę z Luaną Santos. Okej. Anderson Brito podejmie Melsika Baghdasariana. Melsik ostatnio przegrał pogromi-, pogromiony w Seattle przez Johna Silva, no ale Johna Silva. Ale nie wygrywał z nikim ciekawym w U F C. Anglin, Souza i Lutz. No nie są to jacyś groźni przeciwnicy, uważam. Mm, Anderson Brito ma dużo ciekawszy rekord. Ostatnio yy, przegrał z Williamem Gom-, wygrał? Nie, przegrał z Williamem Gomisem i z Patem Sabatini. No ale no, Gomis uważam, że wygrał, ale z Sabatinim to wyraźnie przegrał. No i Sabatini też będzie yy, o ranking walczył i jak nie zawalczy, to będzie kpina. Wygrywa z Pierce'em, Wilsonem, Shorem czy bardzo krótkim Lukasem Alessandrem. Więc no tutaj Brito moim zdaniem sporym faworytem tego pojedynku. Dwie walki debiutantów. Znaczy nie, chyba Sharaf walczył, przegrał pierwszą pojedynkę Sharaf. Pamiętam tą walkę. O Boże, walczył z Tafą, o, przegrał z Tafą którymś. Z którym ty Tafą przegrałeś? Juniorem. Nie, zdobył jakiś pas. Został się bezpośrednio do U F C. No, Bartosiński się nie dostanie, tak? Ja wiem, że to ciężka walka też. Walczy ze Stevenem Asplundem. On miał dobry występ w kontenderze.
Pff, ciężko mi powiedzieć, nie znam żadnego. Ale Szara był beznadziejny, więc myślę, że zaraz wygra. E, sporo debiutantów w ogóle na tej karcie. Ta kolejność też taka beznadziejna. Allen Fry i Guilherme Pat. To chyba też dwóch z kontendera ziółków. W ogóle nie wiem, co to są za zawodnicy. Przepraszam, no nie jestem ekspertem od brazylijskiej sceny M M A. A, gość w L F A walczył. No dobra, to gdzieś, gdzieś tam zawalczył. Szybko dostał to w ogóle U F C. Też bezpośrednio z L F A po jednej walce. A J Allen Frey. Eee, no też nie kontender. Nawet nie są kości z kontendera. Wow. Pokonał Justina Fraziera w R D C. Normalnie poziom równy bujło, jak nie gorszy. Nie? Ten Pat nie no, bo Pat walczył w L F A jedną walkę, no to lepiej niż bujło. No ale ten Frey, no nie wiem. Oj, Cezar Almeida. O, ma tylko siedem jeden w M M A, myślałem, że więcej może szczerze. Okej. E, zawalczy z Cezarem Oleksiejczukiem. I to też jest inna kolejność. Też tutaj na tej gali ma wystąpić trzynasty pojedynek. Zapomniałem o grafice Bobby Green, King Green, tylko nie ma przeciwnika, jeszcze nie jest to przekazany. Znaczy nie wiem, ile to prawdy. Właśnie to nie jest kolejność. Oleksiejczuk jest trzeci od końca. Eee... No tak, main event po main event i tuż pod main, main eventem jest Cezary Oleksiejczuk z Cezarem Almeidą. Bardzo dobra walka. Oleksiejczuk dla mnie jest faworytem parterowo. Almeida nie był sprawdzany zbyt w U F C w tej aspekcie. Chyba jedyną walkę to przegrał z Kopylowem. I to moim zdaniem nie przegrał jej, no ale okej. Gromił Al-Shahana, jaki jeden z bardziej brutalnych nokautów. To był pierwszy gala U F C, jeden z brutalniejszych nokautów w tym roku na Al-Hassanie. Pokonywał słabiutkiego Ihora Potierię, no i Dylana Budkę. Więc jest to tacy przeciwnicy z kategorii potężnych. Gość z y, kickboxingu pokonywał tam Poatana chyba. Walczył z Poatanem, nie pamiętam, czy wygrywał. Ale się to po prostu zapasami powinien spokojnie wygrać ten pojedynek. Tutaj też nie wiem, Horty spoko. Ale walczy z debiutantką? Nie, jeden jeden w U F C. Gdzie jest ta Czeszka? Ja pierwszy raz chyba widzę. Ostatni raz walczyła? A, ona walczyła dwa lata temu. Pokonała Gabrielę Fernandez. Wow. Przegrała z Natalią Silvą jedynie. Wow. Zupełnie nie kojarzę. Holmes. A i to jest dobra walka. Jarosław Amosow. Były jeden z największych kiedyś gości, którzy poza U F C. Niepokonany przez bardzo długi czas. Chyba przegrał w ostatniej walce w Bellatorze, z P F L. Odbudował się jedną walkę i został wzięty przez U F C i w debiucie podejmie bardzo doświadczonego Neila Magniego, który jak się okazuje nie jest łoś, tylko po prostu zostało młodych, gniewnych, którzy byli, są skurwysyńsko dobrzy. Czyli Carlosa Pratesa, Michaela Moralesa i Iana Garry'ego. No wtedy jeszcze Burns. Dwa, ale na dwadzieścia trzy jeszcze. Pokonywał Rowa, Malota, dostanie wpierdol. No ale wygrał z Jake'em Matthewsem, wygrał z Elizeu dos Santos Zalewskim dwa razy przed czasem.
Teraz walczy z Jarosławem Amosowem. Ciężko mi powiedzieć coś o tej walce. Yy, Amosow jest bardzo dobry i w każdej płaszczyźnie, ale Magny, kurde, też ma kondycję, też jest doświadczony. To jest trzyrundówka, więc na pewno Amosowowi to może pomóc, ale no kurde, nie wiem. Ciężka walka do ocenienia. No i dwie walki najważniejsze. No Lemos Robertson chyba ma być w prelimsach, teoretycznie, ale Huk wie. Amanda Lemos, Gillian Robertson. Kanadyjka wygląda ostatnim czasy bardzo dobrze. Lemos ma duży spadek, chociaż ostatnią walkę z Tatianą Suarez miała naprawdę solidną i wcale nie była tam daleko od zwycięstwa. Także nie jest wykluczone, że Lemos wygra ten pojedynek. Chyba nawet może być faworytką. Robertson nie walczyła z żadną poważną przeciwniczką. I Royval Kape. No i tu z całego serca Kape. Wiem, że on wygrał z Bajewem, jak wygrał. Czyli głównie pakując paluchy w oczy. Ale zobaczyłbym go walczącego o pas. Gość jest jeden z bardziej efektownych, właściwie z Royvalem najbardziej efektownym w tej dywizji. I czekam niezmiernie, zostanie ten rewanż z Pantożą, bo wtedy ten walka nie była daleka. Kape dawał solidne warunki Alexandre Pantoży. To był początek jego serii zwycięstw Brazylijczyka. Niewykluczone, że Kape doczapi się do tego rewanżu. To jest taka walka, na której, no to jest takich dwóch eliminatorów. Jest ten, no i jest właśnie na e, gali numerowanej Tyra Moreno. Ale zobaczymy, czy U F C będzie chciał tego Moreno pchać, ale no Brandon akurat co by nie było, to zapracuje sobie na tą walkę z Pantożą. Chyba trzecią już. Albo na czwartą, bo jeszcze walczył w Exhibition, to nie w Ultimate Fighterze. To nie pierwszą walkę już przegrał, co ciekawe, ale i tak wszedł do U F C. To ja został zwolniony chyba po walce z... Z kimś. Kimś to został zwolniony chyba na chwilę. Ale nie mam pojęcia... A, po walce z Pantożą. Został zwolniony, poszedł do L F A. Wygrał pas z Mike'iem Perezem. No i wtedy odszedł. Remis z Oskarowem. Dwa remisy w ogóle ma w swojej karierze. Bo jeszcze ma z Deivesonem Figueiredo. Ma zwycięstwo, jeżeli wygra Tyry, to wyczyści wszystkich chyba tak naprawdę sensownych kontenderów. Tak naprawdę zostanie chyba już tylko Asu Almabajew. Mm. Także no ciekawe, ciekawie. E, zapowiada się ta sytuacja w dywizji yy, muszej. Dzięki za oglądanie.